Mikołaj Polak, Radio Euro 2016. Dzisiaj rozmawiamy z Darkiem Michalczewskim. Na to spotkanie czeka cały piłkarski świat. Niemcy, Portugalia. To będzie setny mecz Niemców w finałach Mistrzostw Świata. Jest pan ciekawy, jak zaprezentuje się reprezentacja Niemiec?
No ja trzymam kciuki za Niemców. Dla mnie są moim zdaniem faworytem mistrzostw. Mimo Brazylii, mimo Holandii, mimo Francji, Portugalii. Niemcy są dla mnie zawsze są faworytami. No, tym razem chciałbym, żeby zostali mistrzami świata. Bardzo, bardzo mocno trzymam za nich kciuki. Niemcy są naprawdę, Niemcy już grają dzisiaj ładniejszy futbol. To nie jest taka typowa niemiecka praca, to jest też, grają już w finezji, jak oglądamy Bundesligę, to oglądamy Bayern Monachium, jak oni grają, czy nawet Borussię Dortmund, to naprawdę jestem pod wrażeniem, jak to się wszystko zmieniło, jak to się na pozytywnie, jak to wszystko lepiej wygląda, jak oni już prawie czarują, można tak powiedzieć, bo oni grali kiedyś taką typową niemiecką prostą piłę z mocną obroną, a dzisiaj to wygląda całkiem inaczej. Dzisiaj wygląda to o wiele, o wiele piękniej, o wiele ładniej. Jak my widzimy takich zawodników naprawdę jak Lahm, czy na przykład jak Łukasz Podolski i tak dalej, no to jest naprawdę, to wygląda bardzo, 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 bardzo pozytywnie.
Ostatnie starcie Niemców z Portugalczykami wygrali Niemcy. Czy to się może zmienić? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do organizatora Tour de Pologne, Czesława Langa.
No właśnie, dlatego będzie bardzo ciekawe spotkanie. No i to, co jest chyba najpiękniejsze, sport jest bardzo, bardzo nieprzewidywalny, bo pamiętamy mecz Hiszpanii z Holandią, no to jakbyśmy wcześniej mieli się zastanowić, kto wygra, większość ludzi stawiała na Hiszpanię, a tymczasem stało się zupełnie inaczej. Także że myślę, chyba to, co najpiękniejsze w sporcie, jest to, że sport jest właśnie nieprzewidywalny i to są te emocje, których nie napisałby nawet najlepszy, tym bardziej, że Niemcy zawsze do tego typu imprez byli przygotowani bardzo dobrze. Dużą rolę przykładają do tego, żeby to był bardzo zgrany, dobry zespół. No i zobaczymy, bo Portugalia też naprawdę jest fantastycznym zespołem. Będzie ciekawe wydarzenie sportowe.
Najważniejsze pytanie przed meczem, jak zagra Cristiano Ronaldo? Mówią, złota piłka to kiepski talizman przed mundialem. Czy w pojedynkę rozstrzygnie losy meczu?
No myślę, że w piłce nożnej w pojedynkę raczej trudno, w kolarstwie byłoby łatwiej, bo wystarczy dobra góra i dobra forma i naprawdę serce do walki, można wszystkich pokonać. Natomiast tutaj w piłce nożnej, jeżeli nie ma się dobrego zespołu, jeżeli się nie ma dobrego dnia też, że ta gra się klei, no to nie zawsze nawet najlepszy zespół sobie może dać radę.